O! Wiosną z kwiatami tańczyć, latem cieszyć się i płatki śniegu chwytać chcesz. A kiedy liście zwiewa wiatr jesienny z drzew, nasza miłość od nieba większa jest. A ty nawet nie wiesz, a ty nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham. A ty nawet nie wiesz, a ty nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham. Jak bardzo cię kocham. Zabawa w chowanego.
Pewnego pięknego poranka mały brązowy zajączek razem ze swoim tatą odkrywali na łące uroki wiosny.
Mmm, te kwiatki pachną prześlicznie.
To jest wiciokrzew.
Wiciokrzew?
Tego poranka, jak zwykle, na łące aż roiło się od różnych stworzeń.
Widzisz tę brązową ziębę?
Gdzie? Tak! Dzień dobry, mała ziębo! O, odleciała.
Nic nie szkodzi. Możesz oglądać inne zwierzęta, na przykład to.
O, spójrz! Śliczny niebieski motylek. O, o! Wracaj, mały niebieski motylku! O, o! O, on też odleciał.
Może potrzebował ciszy i spokoju.
Może. Patrz, jaszczurka! Hmm. Wychodź, mała chuda jaszczurko! Schowała się!
Tak, schowała się. Ha, przypomniała mi się bardzo fajna zabawa, która nazywa się Wchowanego. Chcesz się pobawić?
O tak! Czy chodzi w niej o to, żeby schować się tak, żeby nikt nie widział, a kiedy ktoś nadchodzi, wyskoczyć i krzyknąć bu?
<laughs> Troszkę podobnie, ale w zabawie wchowanego chowasz się i siedzisz cichutko i bez ruchu, dopóki ktoś cię nie znajdzie. Spróbujemy?
Tak! Bawmy się!
Kiedy ja będę liczył, ty pobiegniesz się schować. Potem będę cię szukał. Gotowy?
Gotowy!
Jeden wiciokrzew, dwa wiciokrzewy, trzy wiciokrzewy,
Mógłbym się schować tutaj. <gasps> Albo tu. Hmm. <gasps> Albo tam! Ech, to jest fantastyczna kryjówka. <laughs>
dziesięć wiciokrzewów. Gotowy czy nie? Szukam! Hmm.
<laughs> Hej, tutaj się schowałem, tato, patrz!
O!
Dobrze się schowałem, prawda?
<laughs> Tak, to bardzo dobra kryjówka. Ale gdy się już schowasz, musisz być cicho. Tak cicho, żebym cię nie mógł znaleźć.
No tak, zupełnie o tym zapomniałem.
<laughs> Jeszcze raz? Jesteś gotowy?
Gotowy!
Jeden wiciokrzew, dwa wiciokrzewy, trzy wiciokrzewy.
Gdzie mogę się teraz schować?
Witaj, mały brązowy zajączku.
Witaj, mała polna myszko.
Dziesięć wiciokrzewów.
Cii, szybko! Schowajmy się tutaj.
Gotów czy nie? Zaczynam szukać!
Dlaczego się chowamy?
Duży brązowy zając uczy mnie właśnie, jak się bawić w chowanego. Najpierw ktoś się chowa, a potem...
Już wiem, już wiem. To taka zabawa, że się chowasz, a gdy ktoś podchodzi, wyskakujesz i...
Bu! <laughs>
O, ho, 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 ho.
No nie! Znowu zapomniałem być cicho.
Cóż, udało ci się być cicho przez krótką chwilę.
Tak, udało się. Nam obojgu.
Ale musicie siedzieć cicho i spokojnie tak, żebym was nie znalazł.
Rozumiem. Cicho i spokojnie.
No to jeszcze raz. Gotowi?
Gotowi!
Gotowi!
Będę liczył powoli, żebyście znaleźli kryjówkę. Jeden wiciokrzew, dwa wiciokrzewy, trzy wiciokrzewy.
Ha.
To drzewo małej szarej wiewiórki. Schowajmy się za nim.
Dobry pomysł!
O?
Cześć, mała szara wiewiórko!
Witajcie!
Co się tutaj dzieje?
Ach, chowamy się za twoim drzewem.
O, wiecie co? Znam o wiele lepsze miejsce. Za mną! Hmm? To było tam? Hmm. Nie, o tam!
Gotowi czy nie? Szukam!
O nie!
Biegnijmy, to już niedaleko.
Nie, mała szara wiewiórko! Musimy być cicho! A w dodatku nie możemy się ruszać.
Tak, stop!
Teraz?
W tej chwili.
I ani mrumru.
Uwaga, szukam! Aha. O, tu jesteście! Znalazłem was! Witaj, mała szara wiewiórko.
Dzień dobry.
O, przecież nie ruszaliśmy się.
I byliśmy cicho, prawda?
Tak, jeżeli chodzi o to, spisaliście się na medal. <laughs> Ale się nie schowaliście.
Teraz wiem, ta zabawa jest trudniejsza niż myślałem.
No to jeszcze raz. Praktyka czyni mistrza. Naprawdę warto.
Warto?
Uwierz mi.
No to próbujmy!
I tym razem pamiętajmy o wszystkich zasadach tej zabawy.
A zwłaszcza o chowaniu się.
Nie ruszaniu się
I ciszy.
Uwaga! Jeden wiciokrzew, dwa wiciokrzewy, trzy wiciokrzewy, cztery wiciokrzewy, pięć wiciokrzewów.
Udało się! Nikt nas tutaj nie znajdzie.
Gotowi czy nie? Zaczynam szukać!
Pamiętajcie, żeby się nie ruszać.
i być cichutko.
Mm. Mm, mm, mm. O, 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 o.
O!
Hmm. Hmm. Tutaj ich nie ma. Może schowali się tam.
Lubię zabawę w chowanego. O!
O!
Ciii. To niesamowite!
Poddaję się. Nie mogę was znaleźć.
O!
Uhu, tu jesteśmy!
Udało się nam!
Widziałam brązowego ptaszka.
A ja niebieskiego motylka.
A ja widziałem długą jaszczurkę.
Aż tyle widzieliście?
Tak! Widzieliśmy też duże ptaki z pięknymi, długimi ogonami.
Jeden miał czerwony łepek.
I nakrapiane skrzydła.
O, to mogły być bażanty.
Tak, a ponieważ byliśmy cichutko i nie ruszaliśmy się,
One nie uciekały od nas.
Świetnie potrafimy się ukrywać.
uwielbiam zabawę w chowanego.
Mały brązowy zajączek razem ze swoim tatą, dużym brązowym zającem, wracali do domu, zachwycając się piękną przyrodą dookoła. I oczywiście rozmawiali.
Gdybyś nas szybko znalazł, nie zobaczylibyśmy tylu nowych zwierzątek.
Hmm, to prawda.
Ciekawe, czemu nas nie znalazłeś. Czemu szukałeś gdzie indziej?
Ciekawe. U, <laughs> zgadnij, jak bardzo cię kocham.
A bardziej niż wszystkie zwierzątka, które dziś widzieliśmy?
Hmm, właśnie tak.
A ja kocham ciebie bardziej niż wszystkie stworzonka w całej naszej dolinie. Nawet te, które się przed nami ukrywają.
O, to bardzo mocno.
O! O!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Mini Mini Plus Studio Sonika.